Hej, czy kiedykolwiek podjąłeś decyzję, bo wszyscy inni tak robili? Kupiłeś produkt, który był popularny, ale kompletnie go nie potrzebowałeś? A może zmieniłeś zdanie tylko dlatego, że większość ludzi wokół myślała inaczej? Jeśli tak, to właśnie padłeś ofiarą efektu owczego pędu. Jak to działa? Dlaczego wpadamy w tę pułapkę? I co najważniejsze, jak się przed tym obronić? Oglądaj do końca, bo mam dla ciebie kilka zaskakujących faktów. Czym jest efekt owczego pędu? Efekt owczego pędu to psychologiczne zjawisko, które sprawia, że ludzie podejmują decyzje, bazując na tym, co robi większość. W skrócie, jeśli wszyscy biegną w jedną stronę, my podświadomie uznajemy, że to najlepsza opcja. Ale uwaga, tłum nie zawsze ma rację. Ten mechanizm może prowadzić do błędnych decyzji, strat finansowych, a nawet społecznych katastrof. Jak efekt owczego pędu wpływa na twoje życie? Wyobraź sobie, że wszyscy twoi znajomi zaczynają inwestować w kryptowaluty, kupować modne ubrania, oglądać popularny serial. Co robisz? W większości przypadków dołączasz do nich, nawet jeśli nie masz pewności, czy to dobra decyzja. Problem pojawia się, gdy zaczynamy ignorować własne potrzeby i myślenie krytyczne, bo skoro wszyscy tak robią, to musi być słuszne. Jak przełamać efekt owczego pędu? Dobra wiadomość, możesz się na to uodpornić. Wystarczy kilka prostych trików. Pierwszy. Zatrzymaj się i pomyśl, czy robię to, bo chcę, czy tylko dlatego, że inni tak robią? Drugie. Szukaj alternatyw. Sprawdź, czy istnieje inna opcja, która bardziej pasuje do ciebie. Trzecie. Podejmuj świadome decyzje. Jeśli wszyscy coś robią, nie oznacza to, że to najlepszy wybór. Nie daj się manipulować trendom i nie bój się iść pod prąd. Podsumowując, jeśli kiedykolwiek złapałeś się na tym, że zrobiłeś coś tylko dlatego, że wszyscy tak robią, koniecznie daj znać w komentarzu. Pamiętaj, twoje wybory powinny być twoje, a nie tłumu. Jeśli ten film ci się podobał, zostaw łapkę w górę, zasubskrybuj kanał i widzimy się w kolejnym odcinku.